Nieznana Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiaj materiał na temat różnych dziwnych istot, które pojawiały się w historii ludzkości na przestrzeni dziejów, które to istoty pomagały ludzkości w tworzeniu, w rozwoju w ogóle, które nakierowywały ludzkość na odpowiednie tory. I dzisiaj wydaje mi się, że będzie to audycja, która pokaże nam w jakiś sposób tak naprawdę, że po pierwsze ludzkość sama z siebie nie mogłaby się rozwinąć w taki sposób, jak na przykład mamy to pokazane w czasach starożytnych i nie mogła, no, co oczywiście miałoby wpływ na to, co później się działo z ludzkością. A druga rzecz jest taka, że to, co przekazały nam teksty starożytne, bo na nich się można tutaj opierać, czy też na przykład jakieś legendy, jak choćby Hopi, którzy przekazali nam również bardzo ciekawe informacje na temat tego, kto im pomagał w różnych czasach na przestrzeni dziejów, to obraz, jaki się rysuje, pokazuje bardzo jasno, że ludźmi interesowały się, interesowała się jakaś grupa czy grupy istot, które nie były ludźmi, które różnie były określane, różne, różnie były określane miejsca, skąd te odpowiednie istoty pochodziły. Niekoniecznie byli to jacyś wysłannicy z nieba. Nie było tak zawsze. Ale to dojdziemy do tego w trakcie trwania tego materiału. Na początku słuchajcie jeszcze kilka słów, bo to będzie związane zresztą z tą całą historią tych, tych istot, tych pomocników ludzkości czy nauczycieli ludzkości. Sprawa dotyczy tych słynnych już w tej chwili szkieletów z, z Peru, z Cusco, dlatego że oczywiście w tej chwili już niewielu o nich pamięta tak naprawdę. Temat już nie jest tak głośny, natomiast ja cały czas monitoruję tą sytuację i pojawiły się badania biologa Jose de la Riosa Lopeza, który przeanalizował te ciała, który stwierdza w swoich badaniach, co następuje. Współczesna medycyna nie odnotowała takiego stanu kości ludzkich ani żadnego innego gatunku, jak u badanych okazów. Tutaj chodzi głównie o kończyny górne. Niespotykana wręcz dziwna i osobliwa budowa kostna tych ciał czyni je niemożliwymi do sfałszowania.
Ciało, okaza- ciała okazały się być nienaruszone, niezmienione sztucznie. Należy pilnie pogłębić badania poprzez pobranie D N A z nowych ciał, co pozwoli nam ustalić ich naturę i związek z innymi gatunkami i że ich ewolucyjna i biologiczna natura nie odpowiadały gatunkowi ludzkiemu. Takie są oświadczenia tego naukowca. Po raz kolejny mamy więc dowód na to, że nie są to sfabrykowane jakieś, jak się na początku mówiło, szkielety, co, w co bardzo, co bardzo chcieli udowodnić różni znawcy, badacze i tak dalej. I co jest najciekawsze w tym wszystkim dla mnie, bo trzeba sobie o tym jasno powiedzieć, to jest to, że na przestrzeni, i co, co, aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że głowa tych istot, tych szkieletów, ona ma, jak mówią również naukowcy, również ten biolog, którego pracę przed chwilą cytowałem, to jest ciekawostką, że ta głowa, czy głowy tych szkieletów mają również charakterystykę taką gadzią, co w połączeniu z tym, że u jednej z istot znaleziono w ciele po prostu jaja, to pokazuje, że no, wątpię, żeby to był, słuchajcie, jakiś, jakaś, nie wiem, jakiś nieznany gatunek człowieka. Bardzo w to wątpię, jest to bardzo mało możliwe. Natomiast co te istoty mają wspólnego z tym dzisiejszym tematem? Otóż ja wiedziałem o tym wcześniej już, ale o tym nie mówiłem. W Chile na przykład odnaleziono, dlaczego w ogóle te istoty są według mnie prawdziwe? Przede wszystkim dlatego, że nasi przodkowie wspominali o takich, o tego typu istotach, to znaczy istotach o bardzo podobnej budowie, istotach o trzech palcach, o takiej dziwnej głowie w ogóle, podobnej do, tej, do tych, które zostały zaprezentowane przez meksykańskiego dziennikarza ufologa Jaime Mausana w parlamencie. Widzimy tutaj teraz te istoty, trzy palce ewidentnie widać. Jest to ewidentnie po prostu, czy tutaj mamy naskalne takie również prezentacje tych istot. Zauważmy też nogi, które są bardzo podobne do tych, które mają te istoty właśnie ostatnio prezentowane w, w Meksyku. Również podobieństwo zachodzi, jeżeli chodzi o te podobizny, które teraz widzicie, wyryte w skale, czy, czy przedstawione przez naszych przodków z tymi istotami, które prezentował Maussan wcześniej To były okazy większe, które również nie okazały się nie być sfabrykowane, gdzieś tam stworzone sztucznie. Widzimy bardzo duże podobieństwo. To znaczy, że te istoty, co, co to w ogóle oznacza? To, to znaczy, że te istoty po pierwsze, no oczywiście były, e, były znane przez naszych przodków, ale jeżeli one były przedstawiane, powiedzmy tutaj czy, czy gdzie indziej, dosyć, dosyć często, to znaczy, że one musiały mieć status jakiś taki specjalny i, i musiały wywierać wpływ na ludzi po prostu. Musiały mieć te istoty określoną tutaj funkcję społeczną i były na, posiadały bardzo wysoki status wśród ludzi. Więc to pokazuje, że być może jest tak, że te szkielety to są pozostałości po tych właśnie nauczycielach ludzkości. No, nie znamy, oczywiście nie możemy tego stwierdzić na pewno, ale są powody, żeby po prostu tej sprawy całej nie lekceważyć i popatrzeć na nią właśnie z tej strony. Bardzo często w historii ludzkości, jak wspomniałem na początku tego materiału, ludzie doświadczali spotkań z różnymi takimi istotami, które były dla nich obce pod względem fizjonomii chociażby. Indianie Hopi są tutaj może nie liderami, ale oni opisali coś bardzo ciekawego. Indianie Hopi zamieszkują w ogóle pustynię, przecież w północnej Arizonie, gdzieś tak od tysięcy lat. Jest to niezwykle piękne miejsce, jałowe, ale ma swój niezwykły urok, co można zobaczyć na tych zdjęciach, które teraz prezentuję. Kiedyś nagrywałem na ten temat już audycję o Hopi, w ogóle o mitologii Indian Ameryki Północnej, gdzie ewidentnie widać, przynajmniej według mnie, taką inżynierię społeczną. Po prostu były istoty wyżej rozwinięte, które no, w jakiś sposób organizowały ludzi, które pokazywały im pewne istoty, które pokazywały ludziom pewne zachowania, pewne prawa, pewne, no może nie zwyczaje, ale po prostu uczyły ich życia na, na tej planecie, jak żyć dobrze. Ciekawostką jest na pewno to, że Hopi byli w stanie rozwinąć uprawy na przykład, potrafili uprawiać kukurydzę czy fasolę i chociażby dynię przy bardzo małych opadach i w zasadzie bez nawadniania. To jest ciekawostka rzadko przekazywana.
Oryginalna nazwa tego ludu to jest no, nazwa taka, która pokazuje, kim oni byli, bo tłumaczy się oficjalnie nazwę ludu Hopi jako lud pokojowy. Hopi twierdzili, czy wierzyli, że bogowie, uwaga, nie przybyli wcale z nieba, jak to ma miejsce w większości przypadków, w większości mitologiach, ale pochodzili z głębi ziemi, czyli zamieszkiwali pod stopami ludzi. I co ciekawe, ci bogowie byli przedstawiani jako ludzie mrówki, którzy, którzy, jak mówiłem wcześniej, zamieszkiwali serce ziemi. Kiedy popatrzymy sobie na to, w jaki sposób Hopi przedstawiali tych swoich bogów, no to nie można ulec tutaj wrażeniu, że są to klasyczne szaraki czy ktoś taki. To są istoty, które są dobrze znane z, powiedzmy, ufologii światowej. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, Hopi przekazywali w swojej mitologii informacje na temat tego, co działo się wcześniej, we wcześniejszych wiekach, we wcześniejszych jakby epokach również Ziemi. Tak jak robili to chociażby Aztekowie. Wierzyli, Hopi na przykład wierzyli, że na końcu każdego cyklu tak zwani bogowie powracają z powrotem. I interesujące jest to, że oni mówią o wprost o technologiach, jakie były w tych czasach wcześniejszych, na przykład w czasie trwania trzeciego świata. Ogólnie jest tak, że świat trzeci był naszpikowany taką jakby technologią, czy wizytami z nieba, wizytami tak zwanych latających tarcz, które były zdolne atakować nawet odległe miasta, przemieszczać się bardzo sprawnie między różnymi tutaj miejscami na świecie, nie tylko pewnie, ale wierzono również, to znaczy w te cykle są o tyle ciekawie, że według mitologii Hopi obecnie przechodzimy przez tak zwany czwarty cykl na Ziemi. Według Hopi pierwszy świat został zniszczony przez ogień, czyli rodzaj jakiegoś, prawda, wulkanizmu, czy chociażby mogła być to, mogło być to uderzenie asteroidy, czy czegoś takiego. Drugi świat został zniszczony według Hopi przez lód. Trudno tutaj mówić o, o tym, co, czym to mogło być, dlaczego akurat lód tutaj się pojawia, chociaż no, jeżeli tak na logikę, jeżeli pierwszy świat został zniszczony na przykład przez deszcz meteorytów, czy upadek jakiejś asteroidy, planetoidy, no to oczywisty, oczywistym jest to, że w kolejnych czasach była tak zwana zima nuklearna, czyli słońce nie docierało, promienie słoneczne nie docierały do powierzchni Ziemi, co czyniło ten świat zdecydowanie bardziej zimnym.
Więc tutaj prawdopodobnie chodzi o to, no, mogło być jakieś również przesunięcie bieguna, mogło być przebiegunowanie i zmiany z tym związane. Natomiast, jak mówię, globalne kataklizmy u Hopi są czymś normalnym i tak samo jak w innych mitologiach mamy do czynienia z czymś takim, że po prostu jest przerwana, przerwane istnienie jakiejś zaawansowanej cywilizacji i tru-, trudno tutaj posądzać, tak jakby nie patrzeć, no, dosyć prymitywny lud, czy w ogóle ludy, które przekazują nam takie informacje, przekazywały, tak, na przestrzeni dziejów, ponieważ są to informacje bardzo spójne i pod względem naukowym jak najbardziej wiarygodne. Hopi, którzy podążali ścieżką pokoju, ich bogiem był Sotuknang i on wypowiedział słowa, które za chwilkę przytoczę na początku czwartego świata. Uwaga. Na dnie mórz leżą wszystkie dumne miasta, latające tarcze i ziemskie skarby skażone złem, a także ci ludzie, którzy nie, zna-, nie znaleźli czasu, aby śpiewać pieśni ku czci Stwórcy ze szczytów swoich wzgórz. Ale nadejdzie dzień, kiedy, jeśli zachowasz pamięć i znaczenie swojego przejawienia, kiedy te kamienie milowe pojawią się ponownie, aby udowodnić prawdę, którą mówisz. Czyli jest tutaj, są tutaj dwa przesłania, że ludzie po prostu zapomnieli, kim są, zapomnieli o tym, co jest najważniejsze w życiu, dlatego zatracili się w tej fizyczności, tak to można te słowa odebrać. Ale są też takie informacje, które faktycznie podają, że istnieją na dnie mórz zatopione ślady jakichś wcześniejszych cywilizacji, znacznie bardziej zaawansowanych niż może się to wydawać chociażby naukowcom, i kiedyś te ślady się nam ujawnią. Ciekawe to jest, bo to jest spójne z, chociażby z różnymi takimi zapowiedziami, czy chociażby jeżeli chodzi o na przykład channelingi, takie różne mm, zapewnienia, że kiedyś faktycznie ujawnione zostaną te korzenie naszej cywilizacji. I co jest też bardzo niezwykłe, to jest to, że Hopi podczas tych dwóch globalnych kataklizmów, o których wcześniej mówiłem, mówili o tym, że byli jakby prowadzeni przez istoty spoza naszego świata, czy istoty obce im, dlatego że oni byli na przykład, jak jest w legendach zapisane, byli prowadzeni przez chmurę o dziwnym kształcie w ciągu dnia i poruszającą się gwiazdę w nocy, która doprowadziła ich do Boga nieba o imieniu, jak mówiłem wcześniej, Sotuknankt, który ostatecznie zabrał ich do ludu mrówek. Były to podziemne jaskinia, jaskinie, gdzie, znaleź-, gdzie Hopi znaleźli schronienie, a także pożywienie. W tej legendzie ten lud mrówek jest przedstawiany jako taki hojny, pracowity, dający Hopi żywność, gdy kończyły im się zapasy. Wiele tutaj zalet jest przytoczony tym właśnie ludziom mrówkom, które możemy zobaczyć na przykład na ich podobizny można podziwiać na, na skałach. Są to dosyć takie dziwne przedstawienia. Nie wiem, nie wiem, czy ludzie byliby w stanie sami z siebie coś takiego wymyśleć, bo zresztą Hopi u siebie mają takie legendy, takie jakby wspomnienia, tak można to określić, z, czas, z czasów wcześniejszych, kiedy na ziemi istniały zaginione dzisiaj, zatopione lądy. Tutaj mowa jest głównie o lądzie na Oceanie Spokojnym, gdzie jest opisane wprost, że po prostu przodkowie Hopi ratowali się w obliczu kataklizmu, jaki spotkał ten ląd. Oni podróżowali tutaj drogą morską między innymi, znaczy głównie drogą morską na kontynent amerykański, ale te istoty wyżej rozwinięte poruszały się w powietrzu technologicznymi jakimiś pojazdami, więc no, tymi tarczami, jak to zostało wcześniej już przeze mnie wspomniane, więc jest to niezwykłe, że dosyć prymitywny lud, jakby nie patrzeć pod względem technologicznym, przechowuje opisy tak po prostu dla nich niezwykłe i no w sumie obce, tak? Drugim takim bardzo dziwnym dla mnie, szczerze mówiąc, ludem, czy bardzo dziwnymi istotami to były te istoty, które znane są z mitologii sumeryjsko-akadyjskiej, gdzie jest mowa o tajemniczej rasie takich pół, pół ryb, pół ludzi, którzy byli zarządzani, którzy byli pod przywództwem Oannesa. Według zachowanych fragmentów dziejów Babilonii napisanymi przez babilońskiego kapłana, historyka Berossosa w czwartym, trzecim wieku przed naszą erą, te ci ludzie, czy może nie ludzie, a te istoty żyły jak przedstawiciele jakiejś wyrafinowanej cywilizacji, którzy uczyli ludzi po prostu życia, uczyli ich tworzenia cywilizacji. I jest wspomniane wyraźnie, że dopóki ludzie nie spotkali tych pół ryb, pół ludzi, to dopóty żyli bardzo prymitywnie, barbarzyńsko wręcz.
Te istoty podobno miały wyłonić się spod wód Zatoki Perskiej, mieli nauczyć mieszkańców Mezopotamii pisma, nauki, budowy miast i świątyń, rolnictwa, obróbki metali. Według tekstów, którymi dysponujemy, Oannes wyglądał następująco. Jego ciało było rybą, a pod rybią głową znajdowała się druga ludzka, poniżej były nogi, jak u człowieka w pewnym sensie, i rybi ogień, ogon za nimi. Jego głos był ludzki, a język był czysty, a jego wizerunek przetrwał do naszych czasów. Po południu istota ta zwykle rozmawiała z ludźmi, lecz w tym czasie nic nie jadła. Dała ludziom pismo, naukę i sztukę. Nauczyła ich budować mieszkań, wznosić świątynię, ustawiać, ustanawiać prawa i podstaw geometrii. Pokazała im nasiona pożytecznych roślin i nauczyła ich zbierać owoce. Krótko mówiąc, istota ta uczyniła wszystko, co było potrzebne, aby zwyczaje ludzi stały się łagodniejsze i aby mogli oni prowadzić cywilizowany tryb życia. Jego czyny Oannesa były tak wszechstronne, że od tego czasu aż do chwili obecnej nie wymyślono niczego istotnego. Po zachodzie słońca istota ta ponownie wypływała w morze i spędzała całą noc w jej głębinach, ponieważ była amfibionem, czyli taką istotą ziemno-wodną, czyli mogącą przebywać zarówno pod, pod wodą, jak i na ziemi. U Fenicjan i Filistyn znowu byli ci, te istoty znane, tym razem pod inną nazwą. Fenicjanie znali Oannesa jako Dagon, Filistyni jako Odakon. Jest to bardzo interesujące. Na przykład no wiadomo, że dzisiaj wiadomo, że Oannes i jego jakby istoty, które, którymi zarządzał, zaliczali się do tak zwanych apkallu, czyli nauczycieli ludzkości, którzy byli również różnie przedstawiani. Na przykład są takie wizerunki apkallu, które pokazują, że były to również istoty takie półludzkie, półptasie. To też jest bardzo ciekawe. Natomiast po potopie, co ciekawe, oni byli przedstawieni już nie jako takie istoty nadprzyrodzone, tylko jako istoty ludzkie. To byli w wielu tekstach byli przedstawiani jako mędrcy, jako ludzie, którzy, no, czy istoty, które po prostu dysponowały niezwykłą wiedzą, która naprowadziła ludzkość na drogi, powiedzmy, rozwoju. Podobizny Oannesa możemy podziwiać w zasadzie na całym terenie Bliskiego Wschodu, bo chociażby jest, są to ściany pałacu Sargona drugiego, Są również ruiny dawnej stolicy Persji Pasargadae, którą zbudował zresztą Cyrus Wielki w pięćset pięćdziesiątym roku przed naszą erą. Bardzo dużo jest podobizn tego, tej istoty. Co ciekawe, tutaj mamy taką podobiznę, gdzie właśnie widać te nogi jakby ludzkie, ale też są takie kończyny, które jakby są schowane za ludzkimi. To jest no, dziwna, dziwna, dziwna historia. Nie wiem, czy, tak jak mówię, nie wiem, czy ludzie byliby w stanie po prostu od tak sobie wymyślić takie podobizny, no bo ludzie, słuchajcie, no jakby nie patrzeć, oni przedstawiali to, co widzieli. Dlaczego na przykład w Altamirze, gdzieś w tych jaskiniach przedstawiano w taki cudowny, wspaniały sposób bydło czy zwierzęta? No bo ludzie po prostu te istoty widzieli. Natomiast oprócz tych takich ziemskich przedstawień są również dziwne takie malowidła, które przedstawiają istoty zupełnie inne niż no, zwierzęta, niż ludzie. Dlaczego? Dlatego, że, no właśnie, dlatego, że starożytni i prehistoryczni mieszkańcy naszej planety spotkali się autentycznie z czymś naprawdę nieziemskim, z czymś, co przedstawili i opisali tak, jak potrafili. Natomiast dzisiaj nauka jest na to całkowicie zamknięta i ślepa w większości przypadków. Mam nadzieję, że już niedługo się to zmieni. Także bardzo dziękuję już za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Cześć.